Lecimy. Nagrody za Elitę 1, 29-1 bilans. No było blisko, <laughs> było blisko, 30-0. Dobra, uwaga, pierwszy. No i mamy Llorente. No, na Road to Glory może bym pograł, ale niestety na głównym nie. Drugi. No Castells, no to będzie już niestety SBC tylko na pewno. Znaczy Llorente w sumie też. I trzeci. <laughs> Co wypadnie w trzecim? No i Łukasz. No i takie player piki, takie o za 29-1. <laughs> Warto? No proste, że warto. Nie, 8-6 plus się nie ten. Nie da jeszcze. Zrobię za tydzień albo za dwa. Zobaczymy, co będzie wypadało. Ale ja tej 8-3, 8-6 nie chcę robić, bo jakoś nie ufam temu. Dobra, pierwsza paczka, uwaga. Bez tego, no bez ekranu w sumie też. Ile mam ifów? 6. Bo nie zostawiałem z ostatniego tygodnia. Bo tam były pilnie pieniądze potrzebne na kantę. Nie no, ale nie mów, że takie złe te nagrody, bo tu jeszcze nie otworzyliśmy. <laughs> Także nie marudzimy jeszcze. Pomarudzimy za 5 minut. Dobra, mamy walkout. Ikona! Del Piero! Oj widzowie, oj widzowie, mocno. Wymienna to była, nie? No proste, że wymienny, no. Hawaje. Hawaje, Malediwy. <laughs> Blow? Nie, ja po Vieirę idę teraz. Ja po Vieirę idę. <laughs> Dobra, dziękuję. Nie! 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 <laughs> Nie! <laughs> Co jest? O Boże, kochany. Nie, dobra, złoto paczka. Złoto paczka, oddane. <laughs> Oddane na dzisiaj jest. Dobra, jeszcze dwie za 100k. <laughs> Jeszcze dwie za 100k. <laughs> Majszel, no zadzwonił. Zadzwonił.
Dobra, Azpilicueta. No już może nie być nic w sumie, nie? <laughs> Ja tam nie przejmuję się. Może nie być nic. Dobra. I paczka za 100k druga. <laughs> Dzięki, Adrian, dzięki. Dobra, będzie walkout? Będzie walkout. Inform. Hiszpania. PO. Kto to? Roberto. 8-5. Cześć Bandinho, witam. A Llorente mógł być faktycznie. I Casemiro jeszcze. No i pięknie. Dobra, git. Na listę transferową. No i teraz, moi drodzy, co wpadło? Ikona Del Piero i ten, i Kante. Dobra. No i <laughs> paczki z trzema informami. W sumie nastawiałem się na Llorente, ale teraz nie musi go być. <laughs> Nie musi go być. Walkout jest. O! Wujek Luki przyszedł. Dobra. Jest Łukasz Fabiański. No i za nim nic, no to tyle. Jak tu potem nie wie? Nie no, ja karnę przy 28-0 przegrywać Worf ogólnie. Jest walkout w drugiej. No i co teraz? Llorente. No i nie oddało. Nie oddało już więcej. Nie chciało oddać. Może za nim jakiś Konate? A, może Soler, no tak.